Dzień dobry! Muzyczny poranek z Dominikiem. Nie no, żartuję, żadnego poranka nie ma. Poranek już był, było biegane po pierwszym tygodniu w niedzielę czternaście i pół kilometra, cały tydzień czterdzieści. Mówię, wow, ale jest power. I jak się w poniedziałek obudziłem, a dzisiaj jest wtorek, to moje kolano mówiło, ała, Dominik, przestań, Dominik. No i całe szczęście miałem dzień wolny od biegu, nie od pracy, żeby nie było, tych mam zdecydowanie mniej. I co? I co? I co? I wczoraj się modliłem, byłem na masażu. Mówię, kurwa, proszę, we wtorek nie ból, nie ból mnie. Złe kolano. No i dzisiaj mnie nie bolało rano, już byłem się przebiec osiem kilometrów i zobaczcie, jaka jest energia. Jakie zjebnięcie! Dobrze jest. Biegamy dalej. Maratuńczyk pozdrawia. A, i kupiłem dzisiaj bilet już, także... Znaczy, odwrót jest, jak mi się nogi popsują, no to nie pobiegnę, ale czuję to, czuję to! Czujcie to ze mną! Pozdróweczki. Łapki w górę, łapki w górę. Kto dojechał do tego momentu, łapkę w górę. Jeżeli jest chociaż jedna osoba, będzie chociaż jedna łapka w górę. Ja se to przesłucham, to ja se łapkę dam na bank. <laughs>